Podciąganie łopatkami w zwisie horyzontalnym. Ustawiamy sobie sztangę mniej więcej na wysokość bioder. Tak naprawdę w tym ćwiczeniu nie ma to większego znaczenia. Tak naprawdę ta wysokość sztangi będzie definiowana tym, żebyśmy na wyprostowanych rękach, kiedy będziemy na niej wisieć, zaraz to zobaczycie, żebyśmy nie dotykali łopatkami ziemi. Teraz tak, łapię sobie sztangę mniej więcej na szerokość barków. Tak naprawdę jak Wam jest wygodnie, najważniejsze, żeby to nie był chwyt zbyt szeroki, ani zbyt wąski. Łapiemy sobie sztangę, wchodzimy pod spód, prostujemy nogi, prostujemy biodra, nogi 90 stopni zgięcia w stawie kolanowym. No i wisimy sobie bezpośrednio pod sztangą. No i teraz to, o czym mówiłem, jeśli sztanga byłaby za nisko, to po prostu leżałbym na ziemi, tak? Ona nie musi też być niewiarygodnie jak wysoko, po prostu tak, żebyśmy byli nad ziemią. Ok. Teraz ćwiczenie polega na tym, prostujemy biodra, wypuszczamy łopatki w dół i ściągamy łopatki do kręgosłupa na prostych łokciach. Jest to bardzo dobre ćwiczenie u osób, które mają tendencję do ustawienia barków w protrakcji, czyli te barki są przed klatką piersiową, a prawidłowym ustawieniem do ćwiczeń są barki w retrakcji, czyli cofnięte łopatki cofnięte do kręgosłupa i dodatkowo ustawiamy je w depresji, czyli po prostu obniżamy je w dół. Barki są daleko od uszu, ok? Czyli z tego ustawienia cofamy do tego. Żeby to zrobić, musimy mieć wydolne mięśnie wokół łopatek, po to jest to ćwiczenie. Jeszcze raz Wam pokażę. Ściągam łopatki, chwilkę przytrzymuję przy kręgosłupie, tak żeby zapamiętać tą pozycję i opuszczam się w dół.